Ile friz? Zarabia, no wiadomo, że musiał się pojawić. Wiadomo, wiadomo. Yy, jak tutaj wymknąć z tej sytuacji szybko? Czy po prostu jak zwykle? Ja zawsze mam to do siebie, że słuchajcie, już wielokrotnie pokazywałem wam w sumie swoje zarobki, jeśli chodzi o wyświetlenia, więc myślę, że i tym razem nie będzie to jakiś duży problem, bo ja zawsze jestem z wami szczery, więc tym bardziej w sumie na chillku mogę wam pokazać screena z Analytics YouTube'a, ile tam teraz to wynosi. Z tym, że wiadomo, że to są tylko wyświetlenia, do tego jeszcze współprace jakieś wchodzą czasem, więc tak to wygląda. Ale generalnie plan jest taki i mo- mo- moje założenie życiowe jest takie, że chcę, wiecie, inwestować jak najwięcej i robić nowe rzeczy, nowe fajne rzeczy, więc też takie nowe fajne rzeczy się będą niedługo pojawiały, więc wszystko to idzie, wiecie, na fajne po prostu yy, cele. Okej.
Hmm?
Bardzo bym chciał pójść w kierunku jakimś biznesowym. Mam kilka projektów, które chciałbym otworzyć. Pracujemy nad jakimś takim jednym też dużym, o takim większym, naprawdę większym już y, y, biznesem. Kilka też mniejszych. Prowadzimy teraz dalej jeszcze nasz sklep, który w ogóle jest gigantyczny i to, jakie nas, tam można po prostu robić obroty, tak, to, to jest wow, więc jest super.
Na merchandise, tak? A możesz zdradzić o skali tego, czy wolałbyś nie mówić o tym?
No, jakby na ten moment jesteśmy w momencie, kiedy mamy wszystko wyprzedane, więc nie jesteśmy w stanie sprzedawać tak dużo, ile ludzie chcą kupić, ale no to już są, to już są miliony, nie?
Aha. Bo mówiłeś, że skupiacie się na jakości też, prawda? Mm.
To już są miliony miesięcznie, nie? Więc jakby to, to, to chcemy też rozwijać.
Mhm.
Głównym naszym zamierzeniem w ogóle przy tworzeniu sklepu to było, że chcemy mieć sklep, chcemy mieć, że jakby będąc influencerem, po co masz nosić ciuchy kogoś, jak możesz nosić swoje?
Mhm. Mm.
Więc naszym głównym zamiarem było stworzenie takiego miejsca, takiego sklepu, w którym my możemy sobie wziąć ubrania, ciuchy i sami je nosić. Żeby...
To co masz na sobie teraz?
Tak jest, tak jest. Yy, więc yy, to jest nasz zamiar i myślę, że to też powoduje, yy, to jest ten kolejny element, ten autentyczności, że my nie robimy tego sklepu, żeby, wiesz, trzepać hajs, tylko my naprawdę go zrobiliśmy dla siebie, żeby,
Mm.
siedem tysięcy z superchatu i, i tysiąc pięćset z reklam pod filmem.
żebyśmy...
Tyle Friz w miesiąc zarabia, beka z ciebie. Oj, wydaje mi się, że Friz zarabia z cztery razy więcej niż osiem tysięcy dolarów w miesiąc. Tak mi się wydaje, no. Z trzydzieści tysięcy dolarów z samych wyświetleń Friz może mieć w miesiąc. Tylko widzisz, to jest coś, co mnie, co mi jest mniej więcej obojętne, bo niech sobie zarabia. Robią dobrą ten, robią dobre wyświetlenia i robią na tyle family friendly filmy, że jest to pozycjonowane dobrze i tyle, nie?
Do tego najnowszego domu. Dom ekipy sezonu drugiego kosztuje za miesiąc, za sam wynajem piętnaście tysięcy złotych. A wiem to stąd, że pewna osoba zamieściła TikToka, w którym spekulowała, jaki będzie następny dom ekipy. No i właśnie na aplikacji Oto Dom znalazła ten dom, nowy dom ekipy. No i właśnie widniała tam cena piętnastu tysięcy złotych.